Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj na bogato, odcinek za 160 zł. Wymieniłam zdrapki, wymieniłam zdrapki na zdrapki. Zobaczymy, czy coś tutaj się urodzi. Nic nie nadrapywałam. Pani wcisnęła mi jeszcze dwie owocówki. Także zobaczymy, coś tu będzie. Nie chciałam brać, ale chyba wiecie, jakiś procent widocznie tego dnia od sprzedaży kobieta miała, także już się zgodziłam te dwie owocowe wziąć. Do tego super linie, krzyżówka za piątaka, dziki cash, pół miliona maxi cash, gorączka złota, starożytny skarb, płynne złoto, super mega pensja, mega linie, mega paradiso i moja giga. Pensja, tak jak mówiłam, nic nie nadrapywałam. Zaczniemy sobie od tej nieszczęsnej owocówki cytrynowej. Ja chyba nie miałam cytrynowej na premierze. Nie pamiętam, jakoś powiem Wam. Mało mnie to tam, wiecie, opływa. Numerek 26. I co ja tu mam? Arbuza i gruszkę. Mile widziane łapki, subskrypcje, oglądanie przerywników. A co ja drapię? Dobra, śpię już. Arbuz, bo nagrywam. Jeszcze jest jasno, ale ja już nagrywam po pracy, także już nie te oczy. Kokos i figa. Kokos i figa. Okej, chyba tyle, ale to nie wiadomo. Awokado i pomarańcza. Awokado i pomarańcza. Pomarańcza, awokado. Później najwyżej się znajdzie, albo i nie. Jabłko i karambo. Jabłko i karambo. Dobra. Wiśnie i borówka. Wiśnie i borówka. Wiśnie i borówka. Chyba tyle. Jest ta cytryna nieszczęsna i kiwi. Cytryna i kiwi. I ostatnie dwa symbole, banany i mango. Ale nic mi to nie daje. Kontrolne, różne. Dałam się namówić, widzicie, no ale trudno. Super linia numer 6. Oddalę się. Ja nie lubię przesuwać tych linii. Także trzeba się u mnie do tego przyzwyczaić. Arbuz i moneta. Każdemu się niestety nie dogodzi. Motyl i tęcza. Motyl i tęcza. Lody i korona.
Okulary i balony. Dzwon i ptak. Dzwon i ptak. Chyba tyle. Diament i serducho. Diament i serducho. Słońce i księżyc. Łódź i czapa. Wiatrak i krab. Wiatrak i krab. Rolki i biedrona. I na koniec kwiat i piłka. Co i chyba nic z tego, klasycznie. Czyli dzień jak co dzień, tak jest. Krzyżóweczka synowa w bonusie numer 30. I zobaczymy, czy coś może tutaj się urodzi, chociaż nie wiem. A i X, no to A ok, ale ten X to potrzebny mi bardzo. A i X. A i X. Chyba tyle. A i X. Tu jeszcze A, ok. K i U, K i U. K i U. H i V, no zarąbiste literki. H i V. H i V. O i P. O i P. O i P. O K. Ok. E i L. No bonus nic niestety. E i L. E i L.
Kolejne dwie G i S. Puls. Tu jeszcze kulig. G i S. Sok. G i S i los. No to mamy 3 złote. Szał ciał. Oby to nie był cały majątek dzisiaj. O, tu jest, no to dychę. Dobra. To życie układam na nowo, nie? Ojciec pakuje się, nie? I wyjeżdżam. Kurwa, pod palmy. O, się stary chłopina śmieje. Że myśli, tato w ogóle, nie? Wykolejona. Y, Z. Y, Z. Y, Z. Y, Z. O ile coś nie namieszałam, bo się zaraz okaże, że tam wcale nic nie ma. T i N. Bo i tak może ze mną być. T i N. T i N. Okej. T i N. Chyba tyle. I ostatnie. C i R. Bonusa nie ma. Z, R to tu jest które? Drugie chyba. C i R. O Jezu, ile ja tu napomijałam. C i R. C i R. O, C tu wychodzi, że jest 15 wtedy. Chyba, że coś odwaliłam. C i R, a kontrolnych to tu w ogóle nie pamiętam. O tu, czyli co dwie dychy chyba. Nie wiem, sprawdź, jakie są kontrolne. P. No to powiedzmy, że 20 zł, nie wiem. Może mąż, o mąż to zajęty jest życiem, także wątpię, żeby sprawdził. Biedny człowiek pracujący, także wiecie, nie? To teraz będzie owocowa, powiedzmy, że tam są dwie dychy. Z numerem 29, ta brzoskwinkowa. Gruszka i kiwi. Gruszka i kiwi. Gruszka i kiwi. Okej. Truskawa i karambo. Truskawa i karambo. Dobra. Kokos i cytryna. Wiśnie i ananas.
Brzoskwinka i banany. O, jest linia. O, to będzie pewnie całe 5 złotych. Figa i jabłko. Figa i jabłko. Figa i jabłko. I na koniec borówki i winogrono. Ok. Borówki i winogrono. No i chyba tyle, co my tu mamy. Całe 5 złotych. C to chyba się zgadza. Wspaniale. I teraz przechodzimy za dyszkę. Mamy dziki cash z numerem 11. Zdrapki podawane już tu praktycznie losowo. Szukam worka, szukam tygrysa. A mam wiśnie, palmę, winogrono, zegar, arbuz, biedronka, ananas, podkowa, koala, piłka, balsam, banany, kwiat, chmury, liść, gwiazda, awokado, motyl, truskawka i plecak. Nie miałam tygrysa i nie mam dalej. Pół miliona maxi cash z numerem 14. Szukam liczb, szukam pliku, który z automatu 4 dychy da. I mam 27, 13, 21, 39 i 56. No nie, teraz muszę gitarę zawracać. Ok. Łeb ukręcę. A co ja tu mam? 36, 28, 55, 47, 44, 38, same boki, 46, 23, 12, 58, 59, 18, 53, 42, 43, 17, 14, 31, 11 i 52. Także nie ma nic. DX. No słabo, słabo, ale takie życie. Teraz gorączka złota. I szukam monety, szukam garnka, zdrapka z numerem 19.
I co my tu mamy? Jest kwiat, wiśnie, gwiazda, zegar, słońce, kufer, bransoleta, prezent, kłódka, jest moneta, no to co najmniej dycha jest, jest i garnek nużący, no to z 3 dychy. Perfumy, róża, podkowa, rubin, korona, kokarda czy tam muszka, szpilki, tulipan i pierścionek. I co my tu mamy? Pod monetą dyszka, pod garńcem dyszka, także 3 dyszki. No i fajnie, niech będzie. Jak już dają, to wezmę. Ok. Starożytny skarb z numerem 6. No i myślę, zasady dobrze znane. I lecimy. Mam słońce, palmę, faraona i harfę. Harfa, dzban, winogrono, harfa i palma. Papirus, papirus, Kleo, sfinks i winogrono. Kleo, Kleo, ibis, palma i mumia. Gra piąta, skrzynia, skrzynia, łuk, piramida i mumia. Mędy kuszą mnie. Faraon, ibis, winogrono i wielbłąd. I ostatnia gra. Słońce, papirus, sfinks, słońce i ibis. Także kij wam w oko. Nie ma nic wam w sensie tym lottowym z góry. Płynne złoto z numerem 6. Szukam liczb, wora i złota. No ciekawe, warstwa tragiczna, ale wiedziałam, co biorę. Sama chciałam. Szukam 41, 21, 3, 36 i 19. No i zobaczymy. A co ja tu mam? 35, zaczynam bokiem, oczywiście. 26, 37, 1, 32, jest złoto, czyli razy 2, fajnie, to z dwie dychy jest. 15, 6, 31, 33, 38, 25, 5, o matko, 11, 39, ostatni rząd, 14, 18, 28, 13 i 23. Pod złotem dycha, czyli dwie dychy.
No zawsze coś. Zawsze coś. No i przechodzimy do zdrapek za dwie dyszki. To może mega linię numer 1. No i zobaczymy, co tutaj, która godzina? No, już późna. Okej, lecimy na Szczecin i patrzymy. Lody i pierścionek. Zapomijanie sorki, ale będzie na pewno lody i pierścionek. O, na bogato. Okej. Piórko i cytryna. Piórko i cytryna. Cytryna, cytryna, cytryna. Okej. Kokos i liść. Liść. Kokos i liść. No słabo. Na razie słabo. Tęcza i sakwa. Tęcza i sakwa. Tęcza i sakwa. Tu jeszcze tęcza. Tu był liść. Wstępnie tyle. Naszyjnik i kości. Naszyjnik i kości. Naszyjnik, naszyjnik. Ok. Piłka i wiśnie. Piłka i wiśnie. Chyba tyle. Żółw i arbuz. Arbuz, żółw. Żółw i arbuz. Dobra. Rower i gwiazda. Rowery, rower i gwiazda. Rower i gwiazda, ok. Korona i flaming. Korona i flaming. Ok. Podkowa i popcorn. Na bogato. Łódź i winogrono. No chyba nic z tego nie będzie. Ok. Serce i ananas. Serce i ananas. Dobra, chyba tyle. Biedronka i klucz.
I ostatnie dwa, prezent i diament. No i nic mi to chyba nie daje. Prezent i diament. No niestety w bonusie lustro. Także wielkie G, kontrolne różne. Coś utrafić w tych liniach to graniczy z cudem. Zabiera za tą swoją wygraną. 11 super mega pensja. No odcinek będzie dłuższy, ale myślę, dacie radę, kto będzie chciał oczywiście. 31, 50, 32, 26 i 37. A mam napis 39, 33, 6 i 46, 3, 29, 42, 16 i 11, 5, 25, 23, 4 i 30, 19, 48, 34, 43 i 2, 14, 35, 18, 28 i 41. Szybko przyszło, szybko poszło. Przedostatnia zdrapka Mega Paradiso numerek 10. No tu będziemy gubić, także zluzuj ta tam gdzie trzeba, żebyście dali radę. Ośmiornica i mango. Bo tu niestety trzeba mieć stalowe nerwy. Ośmiornica i mango. Ośmiornica i mango. Wstępnie tyle. Sombrero i maska. Sombrero i maska. Sombrero i maska. O, tu jeszcze mango. Nie ma, bo później się znajdzie. Palma i pinata. Palma i pinata. Pinata. Palma i pinata. Nie ma co za długo się zatrzymywać. Koło i księżyc. Koło i księżyc. Koło i księżyc.
Dobra. Gitara i flaming. Nie flaming, tylko pelikan. Gitara i pelikan. Już na oczy się rzuca. Gitara i pelikan. Gitara i pelikan. Dobra. Kaktus i cytryna. Kaktus i cytryna. Tu cytryna. Kaktus i cytryna. Nie widzę. Naczosy i muszla. Naczosy i muszla. Ok. Awokado i marakasy. Awokado i marakasy. Awokado. No chyba nic z tego nie będzie. Rozgwiazda i meduza. Rozgwiazda i meduza. Ok, i ostatnie dwa, wodolot i piłka. No ale z tego co widziałam, to nic nie widziałam. Ok, piłka. Także Lipton. Gdzie ten wodolot? Tu. Dobra, nie chcę mi się już tam bardziej w tym szukać. Kontrolne TG coś tam, także pusto. I ostatnia moja gigapensja z numerem 8. No i lecimy, bo już za długo. 42, 10, 46, 19, 6 i 34. Takich liczb szukam. A co mam? 5, także obokiem zaczynam. 1, 55, 23 i 53. 6 jest wygrana, super, coś dokładam. 20, 35, napis i 59, no napis to już mi niepotrzebny. 51, 48, 44, 58 i 38, 22, 29, 56, 2 i 45, 41, 8, 32, 4 i 60. No, nieźle. 31, 21, 28, 24 i 52. A gdzie jest szóstka? Gdzie ona jest? Tu. Trzy dychy. No bieda, bieda, ale lepszy ryc jak nic. Ok. Matko, 25 minut. Kto to wytrzyma? Podsumowanie. Szybkie. 30, 60, 80, 100, 105 zł. Także jak na lotto ujdzie w tłoku. Żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia, dzięki, cześć!